I wiadomo o co chodzi. World yy, War Z. Kolejny akt ostatni. Przenosimy się do japońskiego pięknego, ciasnego, ogromnego metropolitarnego Tokio. Gdzie w tej dalekiej podróży znowu spotkamy się z naszymi najgorszymi wrogami, jakim są zombie. Więc rozpoczynamy akt czwarty Tokio rozdział pierwszy Zachodzące słońce Eskortujcie autobus w bezpieczny rejon Podczas gdy ostatni z olbrzymich Okrętów ratunkowych czeka na wypłynięcie Z tokijskiego portu Drużyna ratowniczo-poszukiwawcza Musi zmagać się z hordami By chronić Zmierzający ku ocaleniu Cywilny konwój To jest nasze zadanie I zobaczymy jak tam dzisiaj pójdzie No Tokio, nowa lokalizacja, yy, nowe zadanie, nowa ekipa z kośnookich, jedzących ryż ludzi, którzy mam nadzieję, że będą umieli strzelać i pakować nieźle ołów do hordy zombie. 4, to jest sweeping the last sector 10 minutes negative get to the evac bus we need escort now there could still be people in these houses we got reports of infected in your area and we're out of time the ship leaves in 35. time to go <laughs> can anyone hear me what are you doing i'm not leaving anyone behind we've done what we can here show evacuation's over Japońskie sireny? To na pewno, ale to nie są japońskie zombie. Oh, they I już idą, i już tu będą na Matko Polska, co za zaraza? Ale jakoś nie padają po japońsku. Jeszcze nie robią żadnego kamikadze ani słynnego tora, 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 tora. Nic z tych rzeczy. Idą na wrześ po prostu. No, jeszcze tego nie przeładował. Nie rozumiem, dlaczego cały kraj. Oj, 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 oj. to było takie ala kamikadze w wykonaniu zombie. Headshot szmato. Dobra. Ja się tu staram być przygotowany na wszystko.

Kobieto, co tam tańczyłeś na tym samochodzie? To nie czasy, kiedy every night było na topie the O, już Rzeszy, już Rzeszy, skurwier jebany. Up, Dobra. Oj, oj! Dziękuję. Te gnidy są straszne. Znaleźmy, jak mówię, co najmniej tyle dobrego. Ooooo, jeszcze z ciebie tu brakowało, dawno byśmy cię nie widzieli. Oj, oj, oj tak kurwa, na, na mutanta z maczetą. No, to był w takie... Wstyl ninja. Rzekajcie, jest jeden z minów. No, wie, tutaj trzeba było wziąć Jackie Chana, nie wiem, Ipmana, kogokolwiek. A nie, kurwa, grupę amatorów, no. No najlepszy... No nareszcie! Myślałem, że się nie doczekamy amunicji, kurwa, w tym odcinku. Ale jest. Bronić ją kobus no, co ja mam za nim pieszo iść? O matko, trochę ja tutaj twórców gry poniosła fantazja. Dobra, jest mocno. No po co go dobiłeś? No niech się czołga. O Jezu, ocalcie autobus. Myślę, że się uda. Chyba się udało. Skorzystajcie autobus do punktu ewakuacji. Przepraszam bardzo to jedzie, czy to się wlecze, czy to stoi Może by to pchamy, nie nie to samo jedzie No ale widzę że kurwa znowu kolejni Obywatele Z Oni to kurwa nie próżnują No ładuj to! Oni tutaj nie mają prawa! Kurwa, majdu... No tak, ale tam jest ten, kurwa... Kakarotto od nich! Myślałem, że dostał! No nie zajebałem go, sorry. Teraz dostał. Tak, palcie się! Walcie się, poczujcie piekło na japońskiej ziemi. Tak, przejedź go, rozjedź go, rozjedź go. Nie krępuj się. Ja ci pozwalam. Ja ci pozwalam. Normalnie omsi, moi drodzy. Nowy dodatek. W pasażerowie. Jak oni idą. Jak baranki prowadzone na rzeź.

Nie umiemy tam wejść, to widzicie? No kurwa, Toś... no opuść bariery, tak, tylko kurwa, jak? No nie, tu jeszcze idę z zombie. Kurwa, mać, no. Nie wiem, czy to może być wejście w ogóle, nie? Nic po nas. Kurwa mać, no. A Idzie ich multum, no... Jeszcze kurwa mamy zadanie ocalić autobus, no... To było do przewidzenia. Wy będziecie mordować kurwa ten? precz kurwa, a tam był ten guzik. A ja się zastanawiałem, gdzie tam iść. Dobra, bariery opuszczone. Dobra, z życiem jeszcze nie jest tak źle.

Tutaj nie ma innej opcji. To zostaje tylko i wyłącznie ołów. O, come on, come on! Obyśmy to kurwa przetrwali, nie? Kurwa idą! Idzie kurwa mięso armatnie. Cała fala o ty kanario ale no, oberwała ja pierdolę Co tu się dzieje? No tak wiedziałem, że oni ruszą na autobus, to było to do przewidzenia Dobra, autobus obroniony ale czy my przetrwamy tą szmirę, kurwa? Granat! pierdolnik granata! jedni basen, synu! No, niewiele to dało. Trochę ich pozdychało, ale... No to są... Dobra, prącie autobusu... Zadanie zaliczone Bariera opadła. Przyjeżdżamy! Jest! Dobra, ja się postanowię uleczyć. Right tak, granaty odłamkowe też sobie kurwa. Patrz, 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 patrz pat jednego. Paksi głąbów, że tu szukają nie wiadomo czego, już tu idzie kolejna szwina. Normalnie, ja wiedziałem, ja wiedziałem, że on się. Maczety, maczety. Dasz duhet, chod. They stop coming. A on co kurwa latakuje? Dobra. Helikoptery lecą. Bierzamy do punktu kontrolnego i yeah! Czekajcie, bo to jest apteczka Tatsu. Gdzie ty jesteś tatsu? Uleczymy cię Żebyś miał życie. Reszta ekipy jest w porządku. Chat report. A cannot biscuits. Command, this is team 4. We'll head to the western gate. We won't let them through. Odpłynął autobus nagle. Musimy dotrzeć do zachodniej bramy. Dziękuję, team 4. Do your best. Otarliśmy. I konie wróży dobrze. Dobry. Przywitaliśmy was ołowiem. I nożem również. Gdzie on jest? Nie ma wysyłania wsparcia, panie kolego. Nie dam panu wyzwać wsparcia. Ju! Tu się zielono zrobiło, ale to na pewno nie od THC. Kurwa, kolejny ten A ten co? On, kurwa stanowi, patrzcie to. Eee. Dobra, cel jest jeden, gdzie on jest? Kurwa, bo normalnie nie. mnie tutaj rozpierdala. Kurwa. nie trafię go stąd, nie ma szans. A on tu będzie wzywał całą ekipę swoich kurwa pomagierów. Pierdolony psy, psycho Jest! No ale... Wypad mi stąd! Przyjdźcie mi tu kurwa na pomoc, bo...

Kurwa, czasami nie wiem nam się naładować. To teraz się udało. Leci bit, leci dynamiczny bit, ale dostał headshota. Ładnie to przyjął. Przyjął to przepięknie. Oh no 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 nie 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 nie. Mówiłem że nie. Dobra, może be I love you, no. No z tej zachodniej bramy. się Przygrupowuj, przygrupowujcie się grupujcie się dobra team four, approaching the gate hurry be here any minute. is there anyone else we have men defending gate 2 on the other side of the channel set up fajnie no, na chmila. a najlepsze jest to że ja nie mam żadnej amunicji porządnej no what the fuck? Dlaczego tutaj nie ma źródła uzupełnienia, w pobliżu? No powiem szczerze, z 68 nabojami, to ja to kurde, no, rewolucji światowej nie zrobię. No dobra, gniazdo KM-u, to, to, to na pewno się przyda, No to zostawić. Ale kurde, no dajcie jakąś amunicję, nie? Szczerze chyba nie wróży sukcesu naprawdę. W takim poziomie amunicji. To kurwa żadnego sukcesu nie wróży. Gdzie jest amunicja? Ja się pytam. A ja pierdolę, tutaj nie ma nic, kompletnie nic, nie. No i jest amunicja. Już naprawdę miałem obawy. Dobra, używamy apteczki. I biorę kolejną apteczkę. Ja, ja tutaj patrzę na siebie, i a, Wy możecie zdychać. Ojej, gdzie my będziemy mieli pierwszy atak? To jest pytanie: czy da się wziąć tu KM-a i. Tak, da się. oj oj ojoj, oj, oj, ale miałem kabum teraz. Normalnie spotkanie pierwszego stopnia. Idą słuchajcie, idą i ja używam KMU i rozpoczynam tutaj. Ostre, ostre faszerowanie zombie Ile się da, tyle zabije z tego KMU. Oj, złomcie pierwszą bramę. No właśnie, to nie będzie łatwe, ale udało się, obroniliśmy ją. Dobra, Uuu, co tu się dzieje? Nie, nie, Ratujcie mnie. Oj, ojej. Ja się normalnie we szmire Szmirę wojny normalnie. Ach, cała moja ekipa tutaj pomrze teraz. Ja cię pierdzielę. Jak ja mam tu się kurwa bronić, nie? Ach, nie, cała moja ekipa pomarła. No nie, niestety, porażka. Aj, to tak daleko. Niestety, przegraliśmy to. Przegraliśmy to, naprawdę. Jestem w szoku. Jestem w szoku. Nie mogę w to uwierzyć, moi drodzy. Na ten moment ja tutaj zakończę odcinek. Niestety, no, przegrałem, zgadza się, i znowu sobie ten odcinek. Nie wiem, może właśnie spróbuję inną postacią. E, Znowie sobie ten odcinek po prostu e, W inny dzień połączę dwa materiały I Będę Po prostu Kontynuował to e, W jakiś taki inny sposób po prostu żebyście mieli z tego materiał mieli się z tego ciągłość fabularną Także Na ten moment e, Tutaj po prostu kończę natomiast kontynuację będę robił w najbliższym czasie także pozdrawiam ej